Witajcie moi drodzy, sobota, piękna pogoda, jesteśmy na działce. Coś trzeba działać. A dzisiaj, tak jak w tytule filmu, przesadzamy drzewa. Czasem tak jest, że sadzimy drzewo i ono rośnie nie tam potem, gdzie nam się to docelowo podoba, tak? Sadzimy, bo myślimy, że będzie małe. Sadzimy, bo myślimy, że po prostu będzie dobre miejsce, a potem się okazuje, że może jednak gleba tam jest zbyt odpowiednia, a może coś zasłania, a może coś sąsiad ma dwa zdania, a może po prostu tak jak u nas budowaliśmy szklarnię i szkoda było tego drzewa coś z nim robić i takie zostało małe drzewko. Ale już takie małe nie jest, zobaczcie, szklarnia już się jemu kończy. Czas na przesadzanie, więc pamiętajcie, że październik to jest taki najlepszy okres nie tylko do sadzenia drzew i krzewów, ale również do przesadzania. Jak to zrobić? No nie będę wam całego filmiku pokazywał, bo jestem tutaj sam do kopania. Eee, także trzeba całą bryłę tutaj obkopać. Tak, ja to będę potem robił. To myślę mi zajmie z pół godziny, więc nie będzie taki długi film, by był bardzo nudny. Ja to wykopię tą bryłę. Korzenie można troszkę skrócić. I ważne jest, żeby tak jak my tutaj liście oberwać, po to, żeby po prostu nie było parowania przez liście z tego drzewa, żeby ono spokojnie już weszło w ten tryb tak zwany zimowy. Spokojnie niech odpocznie drzewko swoje zrobiło. Co prawda owoców nie miało. Myślę z tego względu, że po prostu tutaj albo przymrozek chwycił, to jest nektaryna, albo po prostu brak pszczółek w szklarni. Jedna z dwóch przyczyn, myślę, że ta pierwsza bardziej jest realna, czyli po prostu przymrozek ją chwycił. W szklarni niedobrze mieć drzewko z tego względu, że się nagrzewa szybciej i szybciej kwitnie, także już koniec marca może kwitnąć takie drzewko i wtedy po prostu pojawia się mrozek, dwa trzy stopnie i jest po, po sprawie. Także to tyle, zapraszam na część drugą, tam będziemy już sadzić w miejscu docelowym. Cześć!